75 lat to bardzo dużo czasu i wyjątkowy jubileusz. Już w sobotę 9 września w Wężyskach odbędą się uroczystości z okazji 75 lat powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Wężyskach. Zapowiadają się huczne obchody.
Wielka, wspaniała uroczystość, 75-lecie. Rozpoczynamy je przemarszem spod remizy o godzinie 12 na boisko sportowe, gdzie rozpoczniemy uroczystości połączone z festynem. Koniec wakacji, koniec lata tak zwanego, wspólnie z Radą Sołecką i innymi organizacjami, które się włączyły w te uroczystości.
Festyn na zakończenie lata, festyn strażacki, ćwiczenia pożarnicze, pokaz sprzętu czy zabawa do samego rana to tylko część z zaplanowanych na ten dzień wydarzeń. Poza zabawą nie zabraknie również uroczystych odznaczeń i ważnych chwil dla strażaków ochotników z Wężysk.
Nadanie, wręczenie sztandaru, z tego co już wiem, to wręczenie złotego medalu dla jednostki OSP za zasługi dla pożarnictwa, no inne wyróżnienia, odznaczenia, podziękowania za 75 lat pracy, między innymi dla druhów, którzy odeszli, którzy jeszcze są, weteranów pożarnictwa, no i wszystkich, którzy się udzielają w tej jednostce.
Starania o sztandar dla OSP Wężyska trwały długo. To będzie pierwsza jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej na terenie gminy Krosno Odrzańskie z własnym sztandarem. Uroczystości z okazji 75-lecia jednostki ruszają w sobotę o godzinie 12 przemarszem spod remizy na boisko sportowe przy szkole. Tam odbędzie się dalsza część obchodów.